Jak wyglądać elegancko i atrakcyjnie, gdy wybieramy się do pracy, gdy idziemy na zakupy, gdy załatwiamy jakieś sprawy na mieście albo spotykamy się z naszą koleżanką na kawę. Jak w każdej z tych sytuacji wyglądać klasycznie, elegancko, kobieco i także atrakcyjnie. W dzisiejszym wideo pokażę 10 stylizacji, które sprawdzą się na każdą z tych okazji i zobaczycie, że w nich właśnie poczujecie się wyjątkowo i kobieco. Moje drogie panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Ja się nazywam Violeta Tymul i na tym kanale mówię o elegancji, o stylu, o tym, jak być szczęśliwą kobietą we współczesnym świecie. I w dzisiejszym wideo przedstawię Wam rzeczy z ekskluzywnej azjatyckiej marki Goelia. Naprawdę oni się koncentrują na klasyce, na tym, aby każda rzecz była dobrej jakości, pięknie wyglądała i zobaczycie, że każda z nich będzie miała odrobinkę wyjątkowej energetyki kobiecości. I zacznijmy od pierwszej rzeczy, którą jest ta biała jedwabna bluzka, którą mam już na sobie. Powiem Wam i zawsze o tym mówię, że w garderobie u każdej kobiety powinna być przynajmniej jedna biała bluzka albo koszula, która naprawdę jest piękna, pasuje jej bardzo dobrze i ją można wybrać na takie okazje, jak do pracy. I każde inne tak naprawdę. Możemy i na zakupy pójść, i na spotkanie z koleżanką. Po prostu ta koszula, ta bluzka będzie uniwersalną częścią naszej garderoby i będzie się nadawała na wiele momentów w naszym życiu. Powiem Wam prawdę, że ta bluzka bardzo mi się spodobała i zakładam ją naprawdę często obecnie, ponieważ ma w sobie jakiś taki powiew romantyczności. Te guziczki mi się szczególnie podobają i one właśnie przypominają tę romantyczną jakąś epochę minionych lat. A w dodatku jest ona zrobiona ze 100% jedwabiu. Jest on naprawdę dobrej jakości i tutaj rękawy widzimy, że one są zrobione z szyfonowego jedwabiu. Mi się to też bardzo podoba, że tutaj mamy no po prostu różną taką grę faktur przy tym, że mamy jednak jedwab i on pozostaje. I tutaj proponuję Wam stylizację na przykład do założenia do biura. Bardzo dobrze się sprawdzi, gdy mamy jasną górę, koszulę, bluzkę, tak, i ciemniejszy dół. I w tej stylizacji łączę tę bluzkę ze spodniami, także od marki Goelia. Szare to są spodnie. Mi się wydaje, że takie spodnie no, są po prostu idealne do biura. Za każdym razem jak je założymy, to będzie po prostu strzał w dziesiątkę. Zwróćcie także uwagę, że te jednak spodnie nie są aż takie bardzo klasyczne. Mają w sobie odrobinę tej oversize'owości i dlatego mi się to tutaj szczególnie podoba, bo dziewczyny, tutaj mamy po prostu te połączenie energetyk, o których mówię cały czas w swoich wideo i które naprawdę przekazują Waszą indywidualność. I coś takiego, co nikt inny nie może tego powtórzyć, tylko Wy. Zobaczcie, tutaj mamy taką bluzkę, która jest delikatna, łagodna, romantyczna, kobieca i łączymy ją z bardziej sztywnymi spodniami. Także one są tutaj wełniane, więc ta już sama gramatura tkaniny jest sztywniejsza, jest grubsza i to naprawdę pięknie ze sobą się łączy w jedną całość. Także zaletą tych spodni jest to, że mamy tutaj od razu pasek, można go oczywiście dostać, jeśli chcemy, ale możemy z niego korzystać i się nie zastanawiać, jaki pasek dzisiaj wybrać. Więc to uważam za taki dodatkowy element praktyczny w tych spodniach. Wszystkie rzeczy, które przedstawiam w tym wideo, będą podlinkowane w opisie poniżej. Jeśli spodoba Ci się któraś z tych rzeczy albo jakieś inne oferowane przez markę Goelia, to możesz skorzystać z mojego kodu zniżkowego 10VIOLETA i otrzymasz 10 dolarów zniżki na swój zakup. A jeśli kupujesz więcej, to i zniżka będzie większa. 20 Violeta na 20 dolarów zniżki na zakupy ponad 169 dolarów. Cała ta informacja będzie także w opisie tego wideo i zachęcam do przejrzenia strony marki Goelia, ponieważ ja pokazuję tylko wybrane rzeczy, a oni mają jeszcze o wiele więcej pięknych kobiecych modeli, które mogą zainteresować także Ciebie. I kolejna rzecz, którą chcę Wam przedstawić, jest ona po prostu moim drugim ulubieńcem. Bardzo ją lubię, nawet byłam teraz w Wilnie i powiem Wam, że zakładałam go jak najczęściej na śniadanie, idealnie mi się sprawdzał i zobaczcie, że bardzo pięknie on pasuje do tych spodni, po prostu kolorystycznie, fantastycznie ze sobą się łączy. I ten kolor jest taki, wiecie, wyglądający bardzo luksusowo. No oczywiście, gdy dookoła nas jest jakieś rozkoszne miejsce, gdy założymy coś takiego jak ten kaszmirowy kardigan, to wyglądamy no po prostu jakbyśmy się wtapiały w to miejsce i wyglądały też na takim samym poziomie. A przy tym czujemy się i ciepło, i wygodnie. Naprawdę czasami, wiecie, bo czasami zbyt często zakładanie koszul, żakietów może być takie uciążliwe, dlatego zakładanie takiego kardiganu naprawdę się wtedy sprawdzi, gdy chcemy wyglądać i dobrze, i elegancko, ale także komfortowo. Więc tutaj taka stylizacja sprawdzi się i do pracy, i na zakupy, i z koleżankami na kawę. W zależności też może od spodni. Chcemy, możemy to zestawić razem z jeansami i będziemy miały taką luźniejszą stylizację. Może bardziej ona się przyda nam, gdy idziemy na zakupy albo załatwiamy jakieś sprawy na mieście i po prostu chcemy czuć się jak najbardziej wygodnie. Ale wiecie, nie luzacko, ponieważ gdy mówimy o tym, że czujemy się wygodnie, to zawsze myślimy o tym, że o, mogę się po prostu rozwalić, założyć jakąś bluzę, jakiegoś dresa i po prostu sobie pójść w ten sposób. Nie. Tutaj pokazuję Wam klasyczną, elegancką stylizację, ale także wygodną. Więc z tego, dziewczyny, korzystajcie, takie stylizacje twórzcie i zobaczycie, że będziecie się czuć lepiej i bardziej po prostu będziecie pewne siebie, bo naprawdę od naszego ubrania, od naszego ubioru bardzo dużo zależy, od tego, jak my rozmawiamy z innymi, z jaką energetyką my jedziemy w ten świat. To wszystko są bardzo nieduże triki, które mogą doprowadzić do dużych zmian w naszym życiu. I dziewczyny, jeśli podoba Wam się to wideo, to proszę, zostawcie po sobie lajka, bardzo mi to pomoże w rozwoju mego kanału i obowiązkowo piszcie mi, która z tych stylizacji Wam się podoba najbardziej, która z tych rzeczy, bo ja Wam mówię o tym, jakie są moje ulubione rzeczy, ale może jakieś inne Wam się spodobają bardziej. Jestem ciekawa Waszego zdania. I przejdźmy do kolejnych dwóch stylizacji z tym żakietem w głównej roli. Powiem Wam, że ja uwielbiam kolor granatowy. Dziewczyny, które są ze mną dłużej, zapewne to wiedzą, że granatowy, niebieski to są po prostu moje kolory i gdy zobaczyłam ten żakiet, no bardzo mi się on spodobał, bo to jest idealny żakiet na zimę, na ciemniejszą porę roku i szczególnie gdy chcemy gdzieś wyjść, gdy chcemy wyglądać bardziej tak, wiecie, wyjściowo, atrakcyjnie.
Ale też kobieco i klasycznie, to właśnie ten żakiet. Myślę, że do jakiejś opery, do teatru, no fantastycznie się sprawdzi, bo Wy zobaczcie, dziewczyny, jak pięknie on też połyskuje, ale tak nie za bardzo. I o to mi też tutaj bardzo chodzi, żeby po prostu czasami nie błyszczeć jak choinka, ale mieć delikatny połysk i właśnie ten żakiet to w sobie ma. Także podobają mi się bardzo te guziki, ponieważ one są delikatne, kobiece i bardzo pasują do całości tego żakietu. I powiem Wam, że taki żakiet warto mieć, aby robić jakieś wyjściowe bardziej opcje. On też krótki, więc się dobrze nam tutaj będzie łączył z każdą naszą sukienką. I dlatego też jedną ze stylizacji ja wykonałam tutaj ze sukienką. Ja mam tę sukienkę już bardzo długo i po prostu, wiecie, czasami gdy jest zimno, gdy chcemy gdzieś wyjść, no potrzebujemy coś narzucić na siebie, na górę. Więc takie żakiety, coś w tym stylu naprawdę się bardzo sprawdzi. Wy możecie także sprawdzić stronę Goeli. Oni mają jeszcze więcej takich różnych żakietów w innych kolorach. Czerwony na przykład także dla pań, które chcą być jeszcze bardziej jaskrawe i jeszcze bardziej widoczne, to się bardzo dobrze sprawdzi. Więc dziewczyny, wybierajcie coś dla siebie do tej kolorystyki, która już jest w waszej garderobie. Też chcę Wam tutaj pokazać, że ja łączę granat z czernią i powiem Wam, że już dawno trzeba obalić ten mit, że granat się nie łączy z czernią. Łączy się i jeszcze jak najbardziej i nawet w tym sezonie takie domy mody jak Chanel pokazywały kolekcję właśnie w połączeniu tych dwóch kolorów, więc nie widzę w tym żadnej sprzeczności, aby tak robić i to po prostu ułatwi nam tworzenie stylizacji, bo wiecie, gdy będziemy bardzo się tutaj czepiać do takich pojęć i jakichś takich może troszkę przestarzałych pojęć, tak, że tego nie łączymy z tym, tego nie robimy, bieli nie zakładamy w zimie, to wiecie, to będzie nam po prostu tylko utrudniało życie i będziemy czuć jakiś taki brak satysfakcji. Łączymy i żyjemy w łatwiejszy sposób. Dobra dziewczyny, i kolejna stylizacja też z tym żakietem, to można go łączyć ze spodniami. I mi się wydaje, że taka stylizacja będzie bardzo dobra też dla pracujących kobiet intensywnie. Może nawet do pracy można coś takiego założyć, oczywiście zależy od waszego dress code'u, ale może macie jakąś imprezę w pracy, to jak najbardziej coś takiego ze spodniami będzie wyglądało klasycznie, elegancko, naprawdę na poziomie. Albo może prezentujecie coś, może jesteście osobą wygłaszającą prezentację. Wtedy powiem Wam, że zasady ubioru są troszkę inne, ponieważ możemy założyć na siebie coś bardziej jaskrawego, ponieważ prezentujemy coś, uczymy może czegoś i chcemy być w centrum uwagi. Między innymi królowa Elżbieta zawsze wybierała bardzo jaskrawe kolory, nawet może troszkę neonowe, które moglibyśmy uznać, że no może nie są aż takim bardzo dobrym guście, ale robiła to specjalnie, po to, aby wyróżniać się wśród tłumu i żeby każdy od razu widział, gdzie jest królowa. Więc dziewczyny, korzystajmy z takiej zasady, z takiej królewskiej rady i wybierajmy coś troszkę jaskrawszego, troszkę może bardziej błyszczącego. Dlaczego by i nie? Jeśli nam się tego chce, mi osobiście teraz bardziej się tego chce, szczególnie gdy jest tak ciemno, to chce się czegoś takiego błyszczącego, pięknego. Dajcie mi znać, jak dla Was, dziewczyny, czy teraz Was też tak ciągnie na te wszystkie błyszczące i takie może też bardziej jaskrawe nawet kolory, czy pozostajecie przy takiej bardziej klasycznej, stonowanej palecie kolorów. Jestem ciekawa, jaka jest u Was sytuacja. I kolejna stylizacja, także moja ulubiona. Dziewczyny, myślę, że nie uwierzycie mi, ale naprawdę bardzo mi się one podobają. Bardzo mi się podobają też te rzeczy, bo wyglądają fantastycznie I ta stylizacja, myślę, że fajnie bardzo się sprawdzi i na zimę, i też na wiosnę, i może nawet latem w takie troszkę chłodniejsze dni. Dlaczego? Zobaczcie, ponieważ to jest uniwersalny kolor, błękitny, mój ulubiony. Tak naprawdę powiem Wam, że myślę, że śmiejecie się teraz, jak to oglądacie, ale naprawdę bardzo mi to przypadło do gustu. I ta stylizacja, myślę, że często będę z niej korzystać, gdy idę do pracy, gdy idę może do Bristolu na kawę, albo do jakiegoś innego pięknego miejsca na kawę, gdy chcę wyglądać naprawdę uroczo, atrakcyjnie i tak, wiecie, elegancko i luksusowo, to właśnie bym wybierała taki zestaw. Dlaczego? Ponieważ tutaj mamy i górę, i dół taką samą, jest to zestaw i gdy mamy jakiś zestaw kolorystyczny, czy mogą być to spodnie i żakiet, czy może kamizelka i spódnica, albo też spodnie, w zależności jaki zestaw kupicie Wy dla siebie, to zawsze to wygląda bardziej luksusowo i tutaj to mamy. Ale kolor mamy tutaj delikatny, błękitny, kobiecy i w połączeniu z tą romantyczną bluzką naprawdę daje taki stuprocentowy, romantyczny, jakiś taki kobiecy styl. Włożyłam na siebie ten żakiet, aby Wam pokazać i dla mnie to jest po prostu esencja kobiecości. Mi jest też komfortowo, wygodnie w tym takim ubiorze, no ponieważ czuję się naprawdę na poziomie i atrakcyjnie. Na to chcę zwrócić Waszą uwagę, że ja bym radziła w żakietach, szczególnie też w tym granatowym takim, to żeby troszkę te rękawy tutaj podnieść. I jeśli mamy piękną koszulę, to będą widoczne nasze mankiety, to zawsze plus. Ale czasami mamy tak, że zobaczcie tutaj, gdy mam jedwabną, szczególnie bluzkę pod spodem, to to pada bardzo szybko, więc się nie trzyma. Trzeba cały czas tak stać, wiecie, i podwijać te rękawy. Tego nie chcemy. Dlatego proponuję Wam asekurować to taką gumką do włosów. Można oczywiście znaleźć w bardziej może neutralnym kolorze, podobnym do koloru naszego żakietu i tak po prostu ją tutaj podwinąć na tej gumce. Powiem Wam, że i ten kolor może być, bo tego widać nie będzie, jak już ja to tutaj podwinę do góry. I to będzie się trzymało. Zobaczcie, że teraz, nawet jeśli mi tutaj to spadnie, to pozostaje. Widzicie? Jest różnica pomiędzy jedną ręką a drugą. I tutaj mogę zawsze czuć się fantastycznie, wygodnie i wiedzieć, że wszystko wygląda u mnie tutaj naprawdę dobrze i na poziomie. I to jest bardzo dobra rada, szczególnie jeśli wybieracie takie żakiety oversize'owe, po prostu żeby więcej pokazać tutaj naszej ręki, naszego nadgarstka, naszego mankietu, naszej koszuli, szczególnie gdy mamy taką piękną bluzkę jak ta tutaj prezentowana przeze mnie. No oczywiście to nie jest tutaj wariant tego żakietu, ponieważ on jest pięknie dopasowany, taki bardziej klasyczny krój, nie za duży, nie za mały, dlatego tutaj no po prostu to jest dodatkowy atut, dodatkowa kobiecość, dodatkowa elegancja i luksus. Zobaczcie, gdy poruszam ręką w ten sposób, tak, czy poruszam w ten sposób. No w ten sposób też jest dobrze, ale myślę, że w ten jest lepiej. Napiszcie mi, dziewczyny, jak Wam bardziej się podoba. Z mankietem czy bez?
Ponieważ myślę, że to może też zależeć troszkę od naszego gustu, ale mi się wydaje, że tak wygląda naprawdę bardzo fajnie i pięknie, szczególnie jeśli mam tutaj jeszcze na przykład torebkę przerzuconą, no to fantastycznie. Mi się bardzo podoba. Ja jestem w klubie za mankiety. A mówiąc o klubie, chcę przypomnieć Wam, że otworzyłam swój klub eleganckich kobiet i zapraszam Was dołączyć. W ramach tego klubu będziemy się rozwijać, uczyć nowych umiejętności. Będziemy wiedziały, jak się zachowywać, jak rozmawiać, jak prezentować siebie z najlepszej strony, a zaczniemy ten miesiąc od stawiania celów na cały rok. Więc zapraszam bardzo serdecznie panie, które byłyby zainteresowane. Naprawdę cena jest bardzo nieduża, proszę traktować to jako filiżanka kawy razem ze mną i w ramach klubu będziemy spotykać się obowiązkowo raz w miesiącu na edukacyjnym live'ie, a także co jakiś czas będę dodawała także dla Was i krótkie wideo, i dłuższe. Naprawdę będzie ciekawie i będę dzieliła się z Wami swoimi największymi sekretami. Powiem Wam, dziewczyny, że tutaj w ramach swoich wideo na YouTube bardzo dużo dla Was mówię takich rzeczy, które dla mnie działają, z których korzystam, ale takie najfajniejsze, najlepsze sekrety to tylko w ramach klubu albo oczywiście też w ramach moich kursów. Więc dołączajcie, jeśli Waszą wartością jest rozwój i edukacja. I wracając do błękitnego żakietu, to powiem Wam, że jest on bardzo uniwersalny, ponieważ możemy go założyć w taki bardziej casualowy sposób, na przykład z jeansami i wtedy mamy wygodną, codzienną stylizację, ale taką troszkę bardziej elegancką, troszkę bardziej na poziomie. I to się zawsze dzieje, gdy do naszych jeansów albo takich może bardziej jakichś codziennych spodni dodamy żakiet. Można oczywiście tutaj dodać jakąś piękną bluzkę albo po prostu klasyczny biały top i wyglądać w tym stylowo i na poziomie. I tutaj często mówię o tym, że dodatki wpływają na to, czy nasza stylizacja będzie wyglądała bardziej elegancko, czy mniej elegancko. Ale w tym wypadku zwróćcie uwagę, jak bardzo na to wpływa żakiet. Powiem Wam, że wszystko, co ma strukturę, bardziej prostokątne ramiona, to wszystko dodaje nam tego klasycznego stylu, profesjonalizmu i też wyciąga na wyższy poziom elegancji naszą stylizację. Więc zachęcam do korzystania, to jest prosty trik, który pomoże nam wyglądać elegancko i pięknie, nawet gdy idziemy na zakupy. Jeszcze wracając tutaj do tej spódnicy mini, błękitnej, którą mam teraz na sobie, to powiem Wam, że nie obowiązkowo ją łączyć tylko z bluzką. Możemy tutaj dodać kardigan. I tutaj już zależy od nas. Możemy po prostu połączyć ten kardigan z tą spódnicą i mieć taką piękną kobiecą stylizację, ale może w kierunku takiej bardziej codziennej, albo troszkę podnieść poziom naszej elegancji, zostawić tę bluzkę i założyć ten kardigan na bluzkę i wtedy ten piękny kołnierzyk nam będzie widoczny. Powiem Wam, że wtedy ta stylizacja będzie wyglądała też troszkę bardziej dziewczęco, troszkę nas bardziej odmladzała. I dlatego ta bluzka mi się bardzo spodobała, no bo ten kołnierzyk dodaje nam tutaj i młodości, i troszkę nas rozjaśnia naszą twarz. Ale dziewczyny, zachęcam Was do łączenia sweterków ze spódnicami. Mogą być to spódnice mini, mogą być troszkę dłuższe, w zależności od Waszych preferencji, ale taka stylizacja będzie zawsze emanowała tutaj kobiecością i będzie idealnie pasowała na każdą okazję. Może jeśli idziemy do teatru, to wybieramy żakiet, ale na resztę okazji, gdy chcemy wyglądać, wiecie, tak i wygodnie, ale i dobrze, elegancko i kobieco, to to jest właśnie naprawdę bardzo dobry wybór, szczególnie na chłodniejsze momenty tego roku. I dziewczyny, następna stylizacja to jest odkrycie tego sezonu i też moja odwaga, bo wcześniej nie odważałam się na coś takiego i już pokazuję, o co mi chodzi. To są stylizacje z tym czerwonym paltem. Bardzo mi się ono spodobało, ja nie oczekiwałam tego, ale poczułam się w nim jak czerwony kapturek, <laughs> naprawdę. Ja nie wiem, jak to wygląda dla Was, napiszcie mi w komentarzu, będę bardzo ciekawa. Ale stylizacje z tym paltem dodały odrobinę czegoś innego, odrobinę wyjątkowości do moich stylizacji. I to, dziewczyny, nie odrobinę, a taką dużą <laughs> odrobinę. Wiem, że tak się nie mówi, ale po prostu śmiesznie to brzmi. I powiem Wam, że jak byłam w centrum handlowym w tym palcie, wszyscy zwracali na mnie uwagę, wszyscy po prostu patrzyli, bo to przykuwa uwagę, to jest coś bardzo ciekawego, coś fajnego i dużo osób po prostu się uśmiechało, bo tak im się podobało to palto. I dlaczego chcę pokazać Wam to palto i zaproponować Wam jako bardzo dobrą okazję, bardzo dobry zakup, ponieważ jest to coś innego, jest to coś jaskrawego i właśnie taki model będzie nas odmladzał. I jeśli oglądałyście też moje poprzednie wideo, to ostatnio zaczęłam bardziej się skupiać na tym i poszukiwać właśnie takich modeli, które nie będą wyglądały zbyt klasycznie i nas postarzały, ale takie modele, które są klasyczne, kobiece, ale będą nas odmładzały. I w tym kierunku się zmierzamy i na pewno to palto dotyczy tego kierunku i tych rzeczy. Mamy tutaj oczywiście także kokardkę, ale tę kokardkę można odpiąć i jeśli nie chcemy tutaj mieć aż tak dużo tej romantyczności, kobiecości, a chcemy taki troszkę bardziej klasyczny styl, to możemy ją odpiąć i po prostu mieć taki kołnierzyk. To, co mnie jeszcze też zdziwiło w tym palcie, że ono jest naprawdę ciepłe. Ja tego się nie spodziewałam, ale dziewczyny, to jest dla pań, które podróżują samochodem na zimę. Później może na wiosnę, w tym możemy i dłużej spacerować na zewnątrz. Oczywiście nie mówię Wam, że wybierajcie takie palto i sobie stójcie na przystanku <laughs> przez 10 minut, czekajcie na autobus. Nie. To jest jednak model dla pań, które podróżują i poruszają się po mieście najczęściej samochodem. Będzie idealny, bo właśnie wtedy my potrzebujemy czegoś takiego krótszego i to palto ma to w sobie. Tutaj także mamy szersze rękawy i można założyć nasze dłuższe rękawice, jeśli takie mamy. Ja powiem Wam, że ja swoje dłuższe rękawice wybieram no głównie do takich bardziej wyjściowych opcji, gdy chcę zrobić wrażenie i myślę, że tutaj z tym paltem jak najbardziej się one u mnie sprawdzą. I tutaj co do stylizacji z tym paltem, to taka opcja, która będzie nas najbardziej odmładzała, to oczywiście ze spódnicą i ze spódnicą mini. Naprawdę będzie to wyglądało bardzo dziewczęco, tak w niewinny też sposób, dlatego do takich zachęcam, albo jeśli nie, to mogą być dłuższe spódnice. Będzie to wyglądało już bardziej kobieco, ale ze szczyptą dziewczęcej energii. A jeśli chcemy zestawić to palto ze spodniami, to wybierajcie już model, jaki chcecie, czy to szerszy model, jak ja mam na sobie, albo mogą być bardziej dopasowane, też będzie to wszystko pięknie wyglądało. I jeśli chcemy dodać więcej ciepłości, to można tutaj zawiązać apaszkę.
Ona pięknie będzie się komponowała. Wybierajcie ten kolor, no oczywiście, który Wam pasuje najlepiej i nie obowiązkowo ona musi być czerwona. Zobaczcie, jak ja to zrobiłam ze swoją beżową apaszką i to dodało mi elegancji klasycznego stylu, ale także było mi cieplej. Naprawdę, dziewczyny, ta apaszka tutaj dużo co zmienia. I na zakończenie, dziewczyny, stylizacja, którą chcę nazwać Czekamy na wiosnę. <laughs> Śmiesznie to brzmi i troszkę się śmieję, <laughs> jak o tym myślę, to wracamy tutaj z powrotem do naszego błękitnego żakietu, no bo jaśniejsze kolory, one wszystkie nam dobrze się też sprawdzają w zimie, ale już tak świadczą o tym, że nie możemy się doczekać wiosny. I myślę, że zaczynając od stycznia już każda z nas przychodzi do takiego momentu i tutaj piękna stylizacja z jaśniejszymi po prostu wyborami. Wybieram tutaj swoje białe dżinsy, łączę z tą jedwabną bluzką i mam fantastyczną stylizację, która mnie też wydłuża, wyszczupla i pięknie po prostu wyglądam. I wysyłam komunikat do świata, że wierzę w to, że jasne dni już niedługo przed nami. Może niektóre z pań uznają taką stylizację za mało praktyczną, ale powiem Wam, że gdy jest sucho na zewnątrz, szczególnie też może gdy mamy troszkę słońca, to dlaczego by i coś takiego nie wybrać? No bo po prostu takie stylizacje, przynajmniej dla mnie, one po prostu podnoszą mnie na duchu. Ja, wiecie, rozprostowuję plecy i myślę, że okej, jest nadzieja, <laughs> lato już niedługo przed nami, więc dlaczego by coś takiego dla siebie nie zrobić? Przynajmniej raz w tygodniu coś takiego założyć i cieszyć się sobą. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że zauważyłyście, że w dzisiejszym wideo było bardzo dużo różnych stylizacji na różne okazje, które mogą się Wam przydać. A jeśli jakaś rzecz Wam się spodobała, to zapraszam do skorzystania z mojej zniżki 10 Violeta albo 20 Violeta, jeśli robicie większe zakupy. No i oczywiście wszystkie linki do prezentowanych przeze mnie rzeczy znajdziecie w opisie tego wideo. A ja bardzo dziękuję Wam, że dzisiaj byłyście razem ze mną i zapraszam do oglądania moich innych wideo, jeśli chcecie wyglądać jeszcze bardziej elegancko, atrakcyjnie i kobieco. Do zobaczenia w tych wideo. Pa, pa!